A, Elektroboss, potrzebuję jego.
Alan? Aluś? Chodź tu do mnie. Chodź tu do mnie.
Elektroboss tutaj.
A nie, tego nie ruszaj. Chodź. Chodź tu do mnie, chodź.
Aj.
Pies, co się cieszysz? Chodź, idzie, chodź.
A. Elektroboss potrzebuję.
Mhm.
Tak mi się zdaje.
Co tam? Alan? Gdzie ty idziesz? Smerfuś? Ojojoj. Pies, uważaj. Przestań, Max! Maniu!
Dobra, Elektroboss, dawaj, chodź tutaj. Nie, to jest Elekid.
Norbert tam się nie może odkleić od PlayStation, od tego, od Nintendo.
PlayStation. Co?
O, odłożyłeś Nintendo? No wiesz co?
No te jakieś książki.
Twoje, twoje książki.
Ty je tam dałaś, także.
Żeby się zabrał. Alutku, chodź tu do mamusi, chodź tutaj do mnie. Alan.
Elekida potrzebowałem.
Alutku, chodź tu do mnie. Chodź, krasnoludku. Nie chcesz do mnie iść? Mały. Mhm, no tak. Spadniesz, za daleko jesteś, musisz bliżej stanąć. No. I zabawka przeszkadza, co? A to ci los. Aluś, padniesz zaraz.
Aj. No i jak ja się tam dostanę?
Alan.
Aj.
Myszaku, gdzie ty jesteś?